Dzień dobry, ogoliła pani dzisiaj cipkę?
Dzień dobry, chyba nie ten numer, proszę pana.
Do wróżki.
Tak, to ma pan jakieś pytanie? Bo to chyba nie na temat było.
Dobra. A umiesz wróżyć?
No umiem, stąd ten numer, proszę pana.
Co będę robić w przyszłości? Mam zielone włosy.
Pan zielone włosy. To naprawdę wspaniała informacja. Ja myślę, że em, ten wybór włosów tutaj on zobowiązuje właśnie do pana przyszłości, że to jest znak z teraz na przyszłość. Więc myślę, że tutaj, e,
A jaka, jaka, jaka mi zwiastuje przyszłość?
no właśnie tutaj myślę, że panu się sprawdzi em, taki coś z naturą, jakaś praca w zoo może, czy e, przy wycinaniu drzew. Ja myślę, że tutaj pan może nawet założyć, mhm, i tu myślę, że pan może nawet założyć swoją firmę i że ona będzie bardzo dobrze prosperować.
Lubię drzewa ścinać, no. Hmm. O, a jaką firmę?
Także, no właśnie tu mówię, coś związanego z naturą na pewno, właśnie.
Dobra, to było drugie pytanie.
Mhm, mhm.
Ale mam trzecie jeszcze pytanie. Ma pani chłopaka?
Mm, proszę pana mam, ale nie wiem, czy to pana biznes.
I mój.
Czy jeszcze jakieś pan ma pytania dotyczące swojej przyszłości?
Lubisz z dupy na tors?
Mhm, dziękuję bardzo. Ogoliła pani cipę? Matko Boska. Zazwyczaj to nie jest dobry znak, ale tym razem diabeł. Dzień dobry.
O, bo ja z jednym zapytaniem, ale też bardziej kolega chciał się zapytać.
Mhm.
On ma takie niebieskie włosy i on się pyta, czy będzie kiedyś z taką Aurorą Angel.
Mhm, a jak kolega się nazywa?
Zahir.
Zahir. Mhm. E, wie pan co? Myślę, że no tutaj e, kolega musi się e, zwrócić sam, zadzwonić, bo no nie mogę tutaj wróżyć w czyimś imieniu dla kogoś, ponieważ...
Podaję mu telefon, podaję mu telefon. Masz, Zahir.
Mhm.
Słyszy, słyszałaś?
Mm, Nie, nie, nie słyszałam niestety.
A, to dobra, to dobra, to zaraz zadzwonię.
Mhm. Galacja, przyszłość, no jest to jednak duży krok i duże niebezpieczeństwo, dlatego trzeba robić to rozważnie. Oczywiście pamiętajmy, że my sami mamy wpływ na to, co świat nam przyniesie, ale gdzieś tam nasza historia jest zapisana w gwiazdach. Tak.
Dzień dobry.
Do wróżki się dodzwoniłem?
Mhm.
E, No to chciałbym ten z fusów wywróżyć kart, tam kart.
Dobrze. Y, Dobrze, dobrze. A jak się pan nazywa? Pana imię?
A konieczne to jest?
Tak, tak. Pana imię tylko, to wystarczy.
A to jest darmowe?
Tak, darmowe.
Okej. Tomek jestem.
Tomek. Mhm. No i jakie ma pan pytanie do gwiazd, do kart?
Czy znajdę miłość w tym miesiącu?
Czy znajdzie pan miłość w tym miesiącu? Dobrze, chwileczkę, ja tylko kartę przetasuję.
Tak.
Mhm. No proszę pana, tutaj em, wypadła nam śmierć. E, Ta śmierć oznacza, że będzie to koniec, pewien koniec em, w pana rozdziale. Em, mhm. No i tutaj zacznie się drugi.
Okej, to mam, je... mam jeszcze...
Mhm, tylko,
Mam jeszcze jedno pytanie. Czy...
mhm.
Czy w tym miesiącu postawiam kasyno?
Czy w tym miesiącu ustawią kasę? Dobrze, to może zajmijmy się pierw tym pierwszym pytaniem. No tutaj widzę, że y, w pana życiu kończy się pewien etap i po zakończeniu tego etapu e, no tutaj wejdzie w pana horyzont jakaś osoba, nie musi być to kobieta, em, może pan jeszcze tego nie wiedzieć, ale e, no może być to też facet.
W sensie, że nie musi być to kobieta. Co? Nie, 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 nie.
Mhm.
Proszę panią, bez przesady.
E, No ja wie- wiem, że wiem, że to jest szok. No może być to kobieta, jest tutaj e, bardziej widzę taką e, kobiecą energię, e, ale ktoś na pewno się pojawi, tak? Tutaj e, jak to się potoczy, no tutaj pan na pewno będzie musiał e, dużo swojej energii poświęcić na tą osobę, jeśli pan będzie chciał, żeby to wyszło, tak? Em, no myślę, że póki co to tyle. Co do drugiego pytania, no to proszę pana, hmm, no tutaj niestety myślę, że w tym miesiącu to się jeszcze nie stanie, ale w przyszłym czasie może się to wydarzyć.
Okej. Dobra, dziękuję bardzo. Wezmę sobie to do serca. Do widzenia.
Mhm. Dziękuję, do widzenia. No widzicie, proszę Państwa, no tutaj e, pan był zdziwiony, że też facet może się okazać w jego horyzoncie. No niestety często jest coś takiego, że my ukrywamy przed sobą jakieś takie, nie chcemy się do końca poznać i to jest problem właśnie tej naszej e, tutaj życia na ziemi, że my nie chcemy się sami przed sobą os- odsłonić i to jest naprawdę em, przeszkadza w samorozwoju, tak? Tego tutaj e, ja wiem, że to jest ciężko przeskoczyć, ale myślę, że każdy gdzieś tam może tą energię w sobie znaleźć. Mhm, kolejny rozmówca. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dlaczego pani wyzwała mojego kolegę, że jest cwelem?
Słucham?
No pan Tomasz mi tu teraz płacze, że pani go wyzywała.
Nie, nie, proszę pana, ja tutaj, e, wie pan co, myślę, że e, nie będę udzielać tego, e, co tutaj rozmawiałam z panem Tomaszem.
Jasne, ja chcę, ja chcę wywróżenie z ten fusów.
Mhm. Mhm. Z fusów, to wie pan co?
Tak. A jakie to wywróżenie jest?
E, no, tutaj musi pan zadać pytanie, tak, do fusów i zobaczymy, e, co one tutaj panu odpowiedzą, jaka będzie odpowiedź.
To ja mam pytanie.
To chwileczkę, tylko przygotuję fusy, tak, herbatę muszę tutaj. Mhm. Dobrze, mamy, mamy taką, wie pan, sypaną. Mhm. To słucham, słucham tego pytania.
E, czy uda mi się trzynasty napad pod rząd? Bez policji.
Mhm. Czy uda się panu trzynasty napad pod rząd bez policji?
No bez, bez wyroku oczywiście.
Bez wyroku. Mhm. Czyli e, tutaj. Hmm, wie pan co? Uda się bez wyroku. Tak patrzę, że tu nie będą żadne e, konsekwencje ponoszone w tym momencie. Nie wiem jak w przyszłości. W przyszłości może być coś innego. Natomiast w tym momencie pan konsekwencji nie poniesie. Natomiast e, no ja bym, proszę pana, nie zalecała, nie wybierałabym takiej e, ścieżki, bo wiadomo, akcje e, niosą konsekwencje.
Czyli mogę śmiało robić.
I mówię, no teraz one konsekwencji nie przyniosą, natomiast nie wiadomo, co w przyszłości, tak? Przyjdzie.
Jasne, jasne, dobrze. Dziękuję bardzo.
Mhm, dziękuję również, do widzenia.
Co ty chciałaś ode mnie, żebym ci przyniósł?
Cicho, cicho, fusy, fusy i wodę.
Jakie kurwa fusy?
No cicho, cicho. Dzień dobry.
Dzień dobry, czy dodzwoniłem się do wróżki?
Mhm.
Ja mam pytanie, następujące pytanie. Pierwsze, dlaczego krowy nie latają?
Mhm. E, Wie pan co, ja myślę, że to nie jest pytanie do kart, tylko to jest pytanie jednak do, em, do Boga, tak? Dlaczego On tak stworzył e, nasz świat? No tutaj karty niestety na to nie odpowiedzą, natomiast myślę, że myślę, że nie, proszę pana, bo krowy nie mają skrzydeł, słucham?
A krowy kiedyś będą latać? A, a ile waży dźwięk? Ile waży dźwięk?
sto kilo, proszę pana. To, nie, to nie, chyba nie te pytanie.
Dobra. To ja jeszcze mam jedno pytanie.
Mhm. A e, mogłabym się tylko o pana imię zapytać?
Serafin.
Mhm.
A dlaczego?
E, potrzebuję.
Dobra, no to jak już pani zna moje imię, to jeszcze mogę powiedzieć nazwisko Dancing.
Mhm. Mhm.
I co mi pani wróży po moim imieniu i nazwisku?
E, a jakie ma pan pytanie? Bo tutaj e, konkretnie,
A jakie muszę mieć pytanie na przykład? Takie dla przykładu.
no co by pan, co by pan chciał wiedzieć? Na przykład o swojej przyszłości, czy może o fortunie?
A, dobra. Yy, Czy będę miał żonę?
Mhm. Panie Serafinie, to ja tutaj e, będzie kilka na pewno długoterminowych relacji. Jeśli chodzi o małżeństwo, proszę pana, no nie wiem, czy pan chce wiedzieć, bo to jest jednak e, duża wiedza, nie każdy jest gotowy na coś takiego.
Jestem gotowy.
Mhm. Wie pan co, widzę tutaj, pierwsze małżeństwo będzie udane. Niestety zakończy się ono w bardzo tragiczny sposób. No ja tutaj nie...
Kto odpierdoli, ja czy ona?
E, pan co, nie wiem, czy tutaj może zostawmy tą informację dla przyszłości. Em, natomiast drugie małżeństwo, em, no to już będzie do końca, proszę pana, nie? Do końca.
O, czyli będę miał na stałe żonę.
E, tak, no tutaj mówię, widzę dużo, em, dużo. No będzie więcej niż te tylko dwie relacje.
Wie, wie, więcej niż dwie relacje, i to ja grubo czy jestem w chuj.
Tak. Mhm. No jest pan takim chyba em,
Dżentelmenem.
kochliwym facetem. Tak myślę. Czy dżentelmenem, to już wie pan nie mi oceniać.
To może się umówimy na kawę.
E, nie, proszę pana, ja nie.
Ej, nie no dobra, siema, siema, siema.
Mhm, dobrze, dziękuję bardzo. Myślę, że tutaj ktoś będzie próbował robić z kogoś głupca. Ale kto z kogo? Nie wiem. Wysyłam wam pozytywne wibracje wszystkim.
Dobra, wiem.
Dla wszystkich moich rozmówców życzę dużo szczęścia i
Tak, słucham. Tak.
dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
E, mam tutaj takie zapytanie, czy spotkam miłość w tym roku?
Mhm. Czy pani spotka miłość w tym roku? Mogłabym się o pani imię pierw zapytać?
Aurora.
Mhm. Dobrze. Tutaj widzę y, głupca na horyzoncie. Będzie jakiś głupiec na pewno. I to jest...
No nie, no nie jeden w moim życiu.
Y, tak, i to, to jest pierwszy tutaj...
No.
Um, pierwsza osoba, jaką widzę, natomiast y, będzie jeszcze drugi facet na pewno. Oni będą walczyć, będą się starać o pani, um, żeby pani spojrzała na nich. No tutaj y, pani w ogóle nie będzie musiała się starać o to, tak? Tylko to będzie tylko z tej, z tej drugiej strony szło ta inicjacja. No natomiast już na końcu to pani będzie musiała podjąć ten wybór, tak? I ten pierwszy facet, no ja widzę, że on jest w takiej energii głupca. To jest osoba, która dużo obiecuje, ale mało robi. Natomiast drugi facet, on będzie osobą ułożoną, trochę zdystansowaną, ale jednak będzie na jakiś taki sposób próbował pokazać, że ej, zależy mi. E, no i tutaj no już do pani e, należy ta decyzja, e, kogo pani wybierze. Więc ta miłość na pewno będzie, ale czy tutaj e, dojdzie do związku, no to już jest właśnie e, w pani kwestii, czy pani w ogóle e, któregoś z em, potencjalnych wybranków e, wybierze, tak? No ten pierwszy facet, on na pewno będzie pokazywał dużą miłość do pani. Em, tylko no tutaj mówię, no to jest taka osoba, która dużo mówi, mało robi. Em, czy jeszcze jakieś pytania pani ma?
Tak, no który tutaj będzie lepszy dla mnie, tak?
Który będzie lepszy? No tutaj e, jak patrzymy pod kwestią życiową, tak, to ten drugi to, to będzie e, osoba o takiej ciemnej karnacji, może włosach, coś takie będzie e, w trochę mrocznej energii, że tak powiem, nie? T- Tą, tą stronę ciemną e, bardziej obiera, ale no to jest taka osoba jednak ułożona, mająca plany na życie em, i chociaż e, na co dzień chłodna, to jednak e, tutaj dla pani e, on tą twarz trochę swoją odsłoni, tak, te swoje emocje, więc no tutaj ten em, drugi em, facet, on wydaje się lepszym potencjałem, tak, na e, stworzenie jakiejś relacji głębokiej e, z przyszłością. E, Natomiast ten pierwszy, no on da pani tą taką adrenalinę, to e, czego pani jeszcze nie czuła, to czego e, no my jako ludzie chcemy e, dosięgać, tak? Więc no tutaj e, albo może pani wybrać stabilizację, tak? Albo e, no tą, e, ten taki stres, te, te emocje, takie jak nastolatka trochę. Em, no to już mówię, nie? Od pani zależy.
Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, zastanowię się nad tym mocno.
Tak, zastanowi się pani i pani po prostu oczekuje, tak? Tutaj jak na razie od pani żadna energia, e, pani będzie brać energię, pani nie będzie jej dawać. Na razie pani ją bierze, a potem tą całą zebraną energię w sobie pani będzie musiała wykorzystać na e, wybór, tak?
Mhm.
Czemu pani do mnie na kamerkę dzwoni? Proszę panią, coś nie działa. <laughs> Nie działa. Ale jest pani naprawdę piękną kobietą.
Dzięki, dzięki, pa.
Do widzenia, do widzenia.